Cześć, jestem Paweł. Witam Was już w dwunastym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Na początku chciałem oczywiście podziękować wszystkim, którzy subskrybują mój kanał i zachęcić do zrobienia tego, do subskrypcji tych, którzy jeszcze tego nie robią, aby być na bieżąco, ale teraz przechodzimy już do odcinka. W tym odcinku pogramy sobie postacią Jacky, którą niedawno wydropiliśmy. Jest ona stosunkowo nową postacią, gdyż e, dopiero drugą jakby od wydania, bo y, ostatni wyszedł Kiełek, y, a Jacky była przed nim, także myślę, że w tym odcinku możemy sobie nią pograć. Myślę, że tutaj na środku powinna się całkiem nieźle sprawdzić. Grze wybiorę sobie grę w parze i po prostu będziemy sobie grać Jacky. Szykuje się kolejny opening. Myślę, że całkiem szybko na dobrą sprawę wbijam te skrzyneczki, więc e, e, będzie całkiem szybko powinien być opening. Może sobie tam kilka skrzynek dzisiaj otworzymy. Ja tu szybko rozbijam te skrzynki, aby nie patrzeć. O, w ten sposób, dokładnie. Akurat Jacky się nie da... S-, s-, e, co się nie da? Dobrze, że była ta osłonka, bo bez niej to by cienko było. No i internet się psuje. Idziemy po tego tika. Okej, mamy... O, tu jest jakaś Jacky inna. Poco. Zapraszam tego Poco. Dwunasty P R Cubesik, proszę bardzo. O, tą Jacky bym sobie chciał tutaj przywołać. Nie, ona nie przyjdzie, jestem dziwny. Wchodzę sobie w te krzaczki tutaj, Piperka jeden P R Cubesik. O, bijaj mi ile chcesz. Mam tyle H P, że... Kurczę, szkoda, że ta pa-, szkoda, że ta Sandy nie zginęła, to bym po niej cuby zebrał. Gdzie oni są? Niech już się nawet poddadzą, bo to nie ma większego sensu, jakby nie patrzeć z ich strony. Możemy sobie po jednej gierce otworzyć jedną skrzynkę. Ja w ogóle nie wbijałem specjalnie tej postaci z myślą o tym odcinku. Mamy akurat taką fajną promocję na żetony. Mamy takie właśnie itemy i lecimy następną giereczkę.
Mamy kiełka. Idzie jakaś tutaj Jacky. Hop, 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 hop. I pięknie. Demzi, nie będę się tak przybliżał na dystans, bo to jest bez sensu. Muszę uciekać. Ała, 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 ała. Akurat tutaj to mi się chyba troszeczkę po prostu poszczęściło w tym przypadku. Idziemy na nich. Ja na tą Ems bym chciał zapolować. Tutaj Penny mnie będzie chciała poobijać troszeczkę. No ładuj się. O, ja dwa tysiące H P w sumie. Ten mój kiełek musiał przecież umrzeć. Kurczę, ta Ems tu się respi. Idę po nią, tą drużynę trzeba wyeliminować. Ona nie zasługuje, żeby miała drugie miejsce. Lecimy. Na dwa hity, proszę bardzo. Mamy kolejną gierkę wygraną. Naszą Jacky. Możemy otworzyć skrzynkę. I trzy gemy nam wyleciały. Bardzo fajnie. Czy w sklepie jest jakaś ciekawa oferta? Ten podwajacz żetonów. Myślę, że jest fajną opcją. Tyle, że nie mamy tyle gemów niestety. Może jeszcze jedną. Jakby były te gemy, to bym się ucieszył, nie? No ale dobra, póki co e, wchodzę w następną gierkę, już trzecią. Jak na razie mieliśmy dwie i były one wygrane.
Nie no. Mamy pierwszego power cubika. Mam nadzieję, że tamta B tam rozwala już tą skrzyneczkę ładnie. Ja idę po tą skrzynkę. Tam na środku się fajnie tą B raszuje te skrzynki, nie? O, są jeszcze. Świeżutkie dwie skrzyneczki, proszę bardzo. Tam Tara gdzieś jest, tam Pokacz chyba rozbijał tą skrzynkę z Rosą. Nie, to Jacky jest z Rosą. Kurczę. Ale ogarnęła. Mocno, mocno. O, dobrze i tak. Pan P ją porobił. Dobry, dobry chłop. Lecimy. Te czterdzieści pięć H P mu zostało. Niebywałe. Kryś... Kryśken. Być może jest to Polak, jak to oglądasz, to daj łapkę w górę. Pikachu jakiś. Szukamy Polaków. Na mapie. Szukamy Polaków na mapie. O, tu był jakiś Sandy. Był Sandy. Trzeba pamiętać. Nie było. Hmm, niestety dałem się głupio zabić. Mamy jakiegoś Polaka. Pikachu to niekoniecznie będzie Polak. Nie? Co myślicie? No resp się już szybko. Udało się. O, a nie zgarnąłem. Aj, tego tureta tutaj trzeba wywalić. O, dobrze. Kryśken, myślę, że on może być Polakiem, jakby nie patrzeć. Mamy wielkie starcie. Ja się poświęcę w tym momencie. Chciałem ich trochę po prostu obić sobie z H P. Uuu, niedobrze, ona go zwabi teraz. Będzie niestety przegrana ma, ale drugie miejsce wcale nie jest złe. Plus siedem pucharków. I mamy dziesiątą rangę plus sto gwiezdnych punktów, które pewnie wykorzystamy kupując jakieś megaboxy na openingu, także czekajcie. Otwieramy sobie kolejną, bo potrzebuję te gemy. Potrzebuję gemy. Proszę, wypadajcie gemy. Ostatnie, bo jak nie wypadną gemy, no to słabo. Może jeszcze jedną. Dobra, nie wypadły gemy, także resztę zostawiamy na opening. I myślę, może jeszcze raz sobie zagramy.
Takie fajne cztery gierki, naprawdę ładnie rozegrane, myślę. Akurat Jacky mocno się fajnie, mocno fajnie, sorry, yy, całkiem fajnie nadaje się na tą mapę. Taka tutaj przystępna na pewno z tym środkiem. Kolcik, Rico mamy tutaj w, oczywiście w fanklubie moim. Ała. Nie uciekaj tym Frankiem, bo ten Pampę cię na pewno porobi. Stuprocentowo go porobi. No, a no właśnie o tym mówię. Skandal. Takie granie. Minus dwa pucharki, tak jeszcze ze mną grać chce. Niestety, wychodzimy. Także myślę, że w tym filmie chyba by to było na tyle. Możemy jeszcze sobie otworzyć jedną skrzyneczkę. Nie mamy tych gemów. Tu jakieś punkciki są, ale je myślę przydzielimy sobie dopiero w openingu. I cóż mogę więcej powiedzieć. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu do końca. E, oczywiście możecie, jeśli Wam się spodobał, zostawić łapkę w górę i zostawcie również czerwony przycisk na dole, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!